Dzień dobry, przed nami program Rozmowy Rzeszów Info. Dzisiaj naszym gościem jest wojewoda podkarpacki pani Teresa Kubas-Hul.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie wojewodo, zaczniemy od naszą rozmowę od sprawy najważniejszej, od bezpieczeństwa. Czy nasz region, nasze województwo jest dzisiaj bezpieczne?
Tak, możemy z pełną odpowiedzialnością powiedzieć, że nasze województwo jest bezpieczne. Realizujemy szereg działań, które prowadzą ku temu, że możemy dzisiaj odpowiedzialnie powiedzieć, że jest bezpieczne. Mimo tego, że mamy oczywiście świadomość tego, że za naszą wschodnią granicą trwa wojna, ale mimo tego, że trwa wojna, to zwiększane są cały czas środki na uzbrojenie. Cały czas realizowane są różnego rodzaju programy, chociażby nawet program, który realizujemy od stycznia tego roku, to jest program ochrony ludności i obrony cywilnej, więc możemy powiedzieć, że jest bezpieczne, ale słowo bezpieczeństwo ja bym rozpatrywała i analizowała na wielu takich obszarach albo płaszczyznach. To jest bezpieczeństwo zdrowotne, to jest bezpieczeństwo naszych dzieci, młodzieży, to jest bezpieczeństwo seniorów, to, nie, to jest również bezpieczeństwo, które jest związane z rozwojem infrastruktury i poprawą dostępności mieszkańców do określonego rodzaju usług czy też świadczeń i też w tych obszarach naprawdę bardzo dużo się dzieje na terenie Podkarpacia.
To jakie tutaj, jakie tutaj zadania ma wojewoda podkarpacki w tych sferach, które pani wymieniła?
Tak, jeśli mówimy o bezpieczeństwie zdrowotnym, to tak, przede wszystkim cały system ratownictwa medycznego. Z roku na rok go usprawniamy. Przykładem tego jest chociażby nawet uruchomienie w tym roku trzech nowych podstacji na terenie województwa podkarpackiego. Również wydłużenie czasu pracy poszczególnych zespołów ratownictwa medycznego, tak żeby ten, ta dostępność była większa, a co oznacza skrócenie czasu dojazdu do pacjenta. Szereg inwestycji i środków, które udało się pozyskać. Inwestycje w, w szpitalu, jedynym rządowym szpitalu, czyli szpital M S W I A. Inwestycje i przekazane z Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych różnego rodzaju sprzęty medyczne do szpitala, chociażby nawet tomograf komputerowy w szpitalu Nowa Dęba. A przekazane Środki i wyposażenie w szpitalu w, w Górnie. Kolejne to jest szpital w Lubaczowie, które też udało się środki przekazać, czy też szpital powiatowy w Stalowej Woli, ale to tylko przykłady różnego rodzaju działań w obszarze samej ochrony zdrowia.
A wracając do tych spraw militarnych, ilu żołnierzy NATO jest obecnie na Podkarpaciu?
Drodzy Państwo, takich informacji my nie podajemy do publicznej informacji, ilu jest żołnierzy.
Ale są na Podkarpaciu.
Tak, na Podkarpaciu są żołnierze NATO, a proszę być spokojnym, są patrioty przy lotnisku, więc mimo tego, że żołnierze Armii Stanów Zjednoczonych zostali realokowani z Podkarpacia, na to miejsce są żołnierze NATO z innych krajów.
Czyli Rzeszów dalej jest stolicą wolnego świata, bo jak rozpoczęła się wojna na Ukrainie, do Rzeszowa przyjeżdżały, przyjeżdżali prezydenci różnych państw. Czy dalej jesteśmy w centrum zainteresowania?
Tak, dalej jesteśmy w centrum zainteresowania, dalej pomoc humanitarna, pomoc militarna płynie przez nasz region, ale bardzo dużo różnego rodzaju wizyt. Osoby, które udają się na Ukrainę, korzystają z trasy przez teren województwa podkarpackiego.
Teraz przejdźmy do, do ustawy o ochronie ludności i obronie cywilnej, która była tutaj wspomniana. Co ona dla nas zmienia, dla zwykłego mieszkańca?
To jest przede wszystkim po raz pierwszy mamy ustawę o ochronie ludności i obronie cywilnej. Ustawa, która przewiduje opracowanie programu i ten program został opracowany i przyjęty przez Radę Ministrów dwudziestego siódmego maja bieżącego roku. Program, który przewiduje realizację szeregu inwestycji i wskazuje źródła finansowania. W województwo podkarpackie na ten rok, czy na rok dwa tysiące dwudziesty piąty mamy kwotę około dwieście siedemdziesiąt osiem milionów złotych. Są to środki, które z jednej strony chcemy przeznaczyć na budowę albo też adaptację, dostosowanie obiektów do pełnienia funkcji albo schronów, albo ukryć, albo miejsc doraźnego schronienia. Z drugiej strony część środków przeznaczamy na zakupy, na zakupy różnego rodzaju urządzeń, wyposażenia, które będzie nam służyło w przypadku występowania jakichkolwiek nadzwyczajnych zdarzeń, takich sytuacji kryzysowych. Kolejny obszar to środki, które przeznaczamy na wsparcie podmiotów ochrony ludności w obszarze tak zwanego H N S-u. I czwarty z obszarów to, szkole, to z kolei szkolenia, bo też musimy szkolić osoby, które są pracownikami podmiotów ochrony ludności, ale też i szkolenia, które będą adresowane do naszych mieszkańców, więc bardzo dużo w tym obszarze się dzieje. Tak jak wspomniałam, program ochrony ludności został zatwierdzony. Na terenie województwa podkarpackiego już odbył się konkurs, samorządowcy poskładali wnioski. Te wnioski zostały rozpatrzone. Jesteśmy na etapie przygotowywania umów i będziemy już niebawem podpisywać umowy z samorządami, po to, żeby do końca tego roku bardzo mądrze zainwestować te środki. Nam nie chodzi o to, żeby środki wydać i powiedzieć tak, w stu procentach wydaliśmy środki. My te środki tak inwestujemy, żeby zbudować odporność naszych mieszkańców na różnego rodzaju zjawiska kryzysowe. I tutaj to nie tylko no, jest konflikt zbrojny, wojna, ale innego rodzaju zjawiska kryzysowe. No dzisiaj popatrzmy chociażby nawet rano intensywne opady deszczu. Takie, takie anomalie się nam często zdarzają. I często się nam zdarza, że tak, tak bardzo intensywne opady deszczu przynoszą nam błyskawiczną powódź. I my musimy przygotować społeczeństwo, ale też i wszystkie organy ochrony ludności, podmioty do tego, aby bardzo szybko mogli, abyśmy bardzo szybko mogli zareagować i pomóc naszym mieszkańcom. Na następny rok mamy kwotę jeszcze większą, bo to jest kwota ponad dwieście dziewięćdziesiąt osiem z kolei milionów złotych i też będziemy w te obszary, o których wspomniałam, będziemy inwestować. Może taki przykład, czy kilka przykładów podam, żeby mieszkańcy wiedzieli, na co tego typu pieniądze będą wydatkowane. Oprócz budowli, to na przykład zakupy agregatów prądotwórczych, to zakupy pomp o wysokiej wydajności do wypompowywania wody. Mamy różnego rodzaju sprzęty typu cysterna na, na wodę, ale też są bardzo fajne inwestycje przygotowywane przez samorządowców, polegające na tym, żeby zapewnić alternatywne, zapasowe źródło dostawy wody poprzez nie, rozwiązania same infrastrukturalne, czyli niekoniecznie już tylko beczkowóz i dowóz wody na miejsce, ale też zapewnienie trwałej infrastruktury, która by w takich sytuacjach kryzysowych mogła być wykorzystywana.
Mówiliśmy dużo o inwestycjach, o tych środkach, które płyną na Podkarpacie. Jakie jeszcze inne inwestycje mogą być u nas lokowane? Jaka jest w ogóle perspektywa rozwoju naszego regionu?
Tak, żeby mówić o perspektywie rozwoju naszego regionu, musimy też popatrzeć na to tak z kilku perspektyw. Jedna perspektywa to jest poprawa dostępności komunikacyjnej. Poprawa dostępności komunikacyjnej To inwestycje typu drogi, koleje. Nie tak dawno podpisaliśmy umowę, bardzo ważne umowy o bardzo dużej wartości, bo prawie dwa miliardy złotych z, ze środków z funduszy europejskich w ramach fun- programu Fundusze Europejskie dla Polski Wschodniej. Tam na to działanie było przeznaczone trzy miliardy, dwa miliardy, aż dwa miliardy jest na Podkarpacie i tutaj mamy środki na przebudowę i modernizację linii kolejowych wraz z całą infrastrukturą, to jest linia sto osiem przebiegająca przez Krosno. To jest linia siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt osiem i dwadzieścia pięć, to z kolei ta część Tarnobrzeg, Stalowa Wola, Sandomierz, Ocice. To są koleje. Jeśli chodzi o drogi. Fundusz Rozwoju Dróg. Fundusz Rozwoju Dróg, jeżeli popatrzę sobie tylko na perspektywę dwa tysiące dwudziesty czwarty, dwa tysiące dwudziesty piąty i już środki, które mamy przydzielone dla województwa podkarpackiego, to ponad pół miliarda złotych. Na rok dwa tysiące dwudziesty szósty, bo to tak jest, że nabór trwa w dwa tysiące dwudziestym piątym, a inwestycje realizowane w dwa tysiące dwudziestym szóstym, żeby już na samym początku roku samorządowcy wiedzieli, że mają przyznane środki, mogą rozpocząć proces inwestycyjny. Tutaj mamy sto sześćdziesiąt sześć milionów złotych, trwa ocena wniosków. Oczywiście zainteresowanie było o, jak zwykle bardzo duże, mamy więcej wniosków aniżeli możliwości finansowych, ale najlepsze inwestycje zostaną wybrane. Czyli to jest z jednej strony to jest ta dostępność komunikacyjna. A z drugiej strony, jeżeli mówimy o rozwoju takim społeczno-gospodarczym każdego regionu, w tym województwa podkarpackiego, musimy popatrzeć przez pryzmat osób, które potrzebują takiego wyjątkowego wsparcia. Czyli tych grup, możemy tak powiedzieć, najsłabszych, które sobie z jakiegoś powodu samodzielnie nie są w stanie poradzić. Czyli wsparcie osób z niepełnosprawnościami, półtora miliarda złotych, to są środki, które zostały w budżecie wojewody przeznaczone na realizację różnego rodzaju programów bezpośrednio adresowanych do no, tych osób. To jest cały system opieki społecznej dla e, osób, które są w trudnej sytuacji. E, I tutaj, jeżeli popatrzymy sobie przez pryzmat systemu opieki społecznej, to jest ponad miliard siedemset milionów złotych, tylko że w ten system opieki społecznej też ten, ta pomoc dla osób z niepełnosprawnością też, też wchodzi, czyli wszelkiego rodzaju programy społeczne. Ale mówiąc o rozwoju społeczno-gospodarczym, mamy tak, dostępność komunikacyjną, mamy z drugiej strony pomoc dla, dla najsłabszych, ale musimy budować atrakcyjność inwestycyjną regionu. I teraz budowa atrakcyjności inwestycyjnej regionu to też między innymi Różnego rodzaju inwestycje, które pozwolą na godzenie dwóch ról, czyli rodziny, opieki nad dziećmi i pracy zawodowej. I tutaj bardzo fajny program Aktywny Maluch. I z tego programu jestem szczególnie dumna, bo jestem dumna z samorządowców, którzy wzięli sobie do serca, że mamy środki europejskie, sto procent finansowania, że nie trzeba wkładu własnego. Oprócz inwestycji można pozyskać również środki na pokrycie kosztów funkcjonowania na tej placówki, co z kolei stwarza większe możliwości dla rodzin, które są w trudniejszej sytuacji materialnej i zawsze rozważają, czy stać mi na to, żeby dziecko wysłać do żłobka, czy, czy szukam jakiejś opieki innej. I tutaj właściwie zostały nam dwadzieścia trzy gminy, na które jeszcze nie ma ani jednego miejsca w żłobkach. W pozostałych gminach, a było sześćdziesiąt osiem na samym początku, udało się przekonać samorządowców. Stworzyliśmy ponad, już prawie blisko pięć tysięcy nowych, dodatkowych miejsc w żłobkach na terenie naszego województwa. Zainteresowanie, zwłaszcza w końcówce, było tak duże, że mamy listę rezerwową, więc te oszczędności, które nam się będą gdzieś tam pojawiać, to będziemy przeznaczać dla samorządowców, którzy czekają w kolejce na realizację tego typu inwestycji. Ale też, czyli to jest kolejna taka płaszczyzna, jeżeli mówimy o atrakcyjności inwestycyjnej. Ale atrakcyjność regionu i takie przyciąganie potencjalnych inwestorów to również stwarzanie atrakcyjnych warunków do inwestowania przez realizację szeregu programów przez samorządy. Bo to samorząd województwa, samorządy lokalne kreują politykę rozwoju na terenie województwa. I tutaj mamy programy, program regionalny, Fundusze Europejskie dla Podkarpacia, szereg bardzo dobrych i dobrze zrealizowanych różnego rodzaju inwestycji. Mamy Krajowy Plan Odbudowy, z którego korzystają przedsiębiorcy, ale też i samorządowcy. Mamy fundusze europejskie w programach tak zwanych krajowych, z których beneficjenci korzystają. Oczywiście o potencjale i o takim szybkim tempie rozwoju decydują innowacyjność, technologie i, i ta umiejętność wdrażania, pozyskiwania środków i w realizacji różnego rodzaju programów badawczych. Na Podkarpaciu jest coraz lepiej w tym obszarze. Mamy Podkarpackie Centrum Innowacji. Mamy świetne uczelnie, które korzystają ze środków, realizują, wdrażają programy badawcze. Ale mamy coraz więcej szkół średnich. To są szkoły ponadpodstawowe, zarówno technika, jak i szkoły branżowe, które mają świetnie wyposażone laboratoria, przygotowują uczniów do tego, żeby rynek pracy bardzo szybko ich wchłonął. W tym roku zrobiliśmy otwarcie, czyli taką wojewódzką odsłonę inauguracji roku szkolnego w Zespole Szkół Technicznych w Gorzycach. Wydawałoby się, bo tak, o dużych szkołach wszyscy zawsze słyszymy. Natomiast postanowiliśmy tam pojechać, bo to jest świetna szkoła. Świetna szkoła, która w tej chwili kształci, uczy ponad czterystu uczniów i tam jest i robotyka. Są kierunki związane z technologiami, technologiami dronowymi i informatyka, bo bardzo nam zależy na tym, żeby inwestować w młodzież, te obszary, gdzie jest bardzo wysoki potencjał rozwojowy, bo technologie, czy nam się to podoba, czy nam się to nie podoba, to ten rozwój technologiczny jest bardzo szybki. Polska musi nadążać za Europą i światem, a województwo podkarpackie musi w Polsce też odgrywać taką kluczową, wiodącą rolę, a przecież mamy potencjał.
Tak na sam koniec, Panie Wojewodo, jak wygląda, wygląda Pani dzień pracy?
On jest zawsze długi. Ja zaczynam tak klasycznie siódma dwadzieścia codziennie, też mam taki rytm ustawiony.
To już w urzędzie, siódma dwadzieścia.
E, ta, nie, siódma dwadzieścia wyjeżdżam z domu i przed godziną tak gdzieś siódma trzydzieści, siódma czterdzieści jestem już w urzędzie. E, w zależności od tego, czy mam dzień, że, że rozpoczynam od jakiegoś spotkania, no to wtedy spotkania, ale zazwyczaj to jest, to jest załatwianie wszystkich spraw, czyli poczta, podejmowanie decyzji, podpisywanie szeregu pism, spotkania z pracownikami, z dyrektorami. Bardzo często mój kalendarz jest taki tak bardzo wypełniony, więc spotkania z samorządowcami, ale też i innymi osobami, które mają taką potrzebę, bo jest jakiś problem i trzeba ten problem rozwiązać. Ja chcę tylko powiedzieć, że jak popatrzymy na liczbę pracowników plus administracja zespolona, to jest kilka tysięcy osób. Szereg różnego rodzaju wyjazdów na spotkania w terenie i ja bardzo dużo jeżdżę i będę jeździć na różnego rodzaju spotkania, dlatego że to mi pozwala lepiej poznać problemy samorządowców, spo-, lokalnej społeczności, Żeby i, i, i dobrać właściwe instrumenty pomocy. Takim przykładem jest, to, to już w wielu miejscach opowiadam, ale, ale opowiem, bo to jest taki, taki fajny przykład, że jadąc z uroczystości w okolicach Krosna, po drodze zatrzymałam się w miejscowości Konkolówka, bo tam społeczność lokalna tak bardzo mnie prosiła, żeby chociaż na piętnaście minut, chociaż na piętnaście minutek. I tam się okazało, że tam jest osuwisko. Osuwisko, z którym mieszkańcy nie mogą sobie poradzić od wielu, wielu, wielu lat. I finał tego, tego krótkiego spotkania jest taki, że spotkaliśmy się razem, bo to jest droga powiatowa i to osuwisko jest na drodze powiatowej, a my w moim budżecie są pieniądze na usuwanie usuwisk, osuwisk i realizację inwestycji w tym obszarze. Finał jest taki, że spotkaliśmy się ze starostą, z mieszkańcami. W przyszłym roku zostanie złożony wniosek do mnie i myślę, że w przyszłym roku rozpocznie, zostanie rozpoczęta realizacja inwestycji, na którą kilkanaście, a może dziesiąt lat mieszkańcy czekali.
A jest czas na odpoczynek w Pani pracy? Są weekendy wolne?
Nie ma weekendu, nie ma żadnego weekendu. Jedyne dni, tak, praca cała, cała doba, całą dobę.
Praca całą dobę, tak?
Często kończę tą pracę dwudziesta druga, dwudziesta trzecia, bo nawet jeżeli gdzieś pojadę na jakieś uroczystości, wtedy to potem wracam do urzędu, bo te sprawy wszystkie trzeba załatwić. To decyzje muszą być podejmowane właściwie każdego dnia, bo przychodzą na przykład e, pisma z ministerstwa, że są jakieś dostępne środki. Ja tak mam fajnie zbudowany zespół współpracowników, że już teraz wszyscy wiemy, że każde możliwości finansowe, które się pojawiają na horyzoncie, my z tych możliwości korzystamy. Budżet wojewody udało się zwiększyć w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym o około miliard. Myślę, że w dwa, na dwa tysiące dwudziesty piąty będzie trochę więcej niż miliard, bo już mam niecały miliard większy budżet w porównaniu do zapisów z ustawy budżetowej, a przecież jest dopiero wrzesień, więc myślę, że uda się go zwiększyć jeszcze bardziej, więc
Tego sobie życzymy wszyscy, bo na tym korzystają mieszkańcy naszego regionu. Yy, bardzo dziękuję za rozmowę, no i życzę, nie wiem, co mogę życzyć, życzyć Pani wojewodzie, żeby tylko była spokojna pogoda.
tak, spokoju, przede wszystkim spokoju, spokoju.
Spokoju.
No i tak chociaż troszkę tego odpoczynku.
Tak, to tego, tego życzymy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.